Ziemniak, pyra, kartofel, grula, barabola. To jedno warzywo, bez którego ciężko nam jest sobie wyobrazić współczesną dietę. Jest bogate w składniki odżywcze i witaminy. Kartofel towarzyszy naszej cywilizacji od setek lat. Jest to istotny składnik wielu ciekawych potraw. Obecnie odkrywamy jego nowy potencjał. Ma setki odmian, a do każdego dania najlepsza będzie inna z nich.
W tym odcinku filmu z serii Purre Ziemniaczane proponujemy mini bezy ziemniaczane z sokiem z natki pietruszki podane na grillowanych warzywach. Do tego dania polecamy polskie ziemniaki odmiany Ruta, Sonda, Salto, Lawina i Mila. Sposób przygotowania. Ziemniaki umyć i obrać. Wrzucić do wody z dodatkiem soli. Gotować do miękkości ziemniaków. Następnie wyjąć i odcedzić. Do miksera wrzucić ugotowane ziemniaki. Dodać żółtko oraz owczy ser. Dokładnie mieszać. Powstałą masę przełożyć do worka cukierniczego. Szprycować małe beziki na papier pergaminowy. Piec w temperaturze około 190 stopni Celsjusza przez około 7-8 minut. Warzywa zamarynować w tymianku, doprawić solą i pieprzem. Na rozgrzany ruszt wrzucić warzywa i grillować około 2-3 minuty z każdej strony. Wszystkie składniki ciepłe ułożyć na talerzu. Dokładny przepis znajdziecie w opisie filmu. Jeśli Wam się podobało, sprawdźcie resztę pomysłów z tego cyklu.